Witajcie wszyscy, ja jestem Beam i kochani, dzisiaj robimy sobie drugi odcinek mm, z serii Tworzymy FNAFa. E, dzisiaj e, będzie tworzenie pokoju do gry. E, grę sobie tutaj wczytałem i tutaj od razu e, możecie sobie zrobić, jeżeli robicie teraz oglądając, to rob- zrobicie sobie takie jak przejście noc jeden. Tutaj do każdej nocy będzie oddzielne, ponieważ tu chodzi o to, że tam wiecie, jak klikamy nowa gra, na przykład to tam się pojawia, że to, tam jest noc pierwsza, godzina dwunasta A M. To jak ktoś chce, może sobie to zrobić, ja to pokażę, jak zrobić i będzie noc pierwsza. Yy, najpierw tak, tutaj sobie może ustawmy, żeby to było dłuższe, na przykład ustawmy sobie, żeby to było tysiąc sześćset i żeby to było po prostu trochę dłuższe. O, no powiedzmy, że taki będzie pokój. I tak, zanim zaczniemy wszystko, to tutaj jest kilka stron. Yy, tutaj wiele osób pytało mnie o tą śnieżycę. Śnieżycę nie będzie na razie teraz, yy, ale spokojnie możecie sobie, ja już wam mówiłem, jak się to robi w poprzednim odcinku, jak mniej więcej na sztukę jak się robi. Wam przypominam, że tu możecie sobie pobrać śnieżycę na przykład z FNAFa jeden, bo tu jest, tu jest chyba najmniej tekstur yy, ze wszystkich, albo w FNAFie trzy, bo tutaj piszę, ile mega zajmuje. Yy, więc stąd możecie sobie pobrać śnieżycę w którejś, w którejś z części po prostu i zrobić animację z odpowiedzi. Ja wam pokażę, jak to zrobić, ale na razie nie teraz. Yy, Okej, więc to na, na razie tyle. Yy, będziecie potrzebowali jednego yy, pluginu, czyli tego dokładnie. Bierzecie download i tam, yy, nie pamiętam, albo jak jest, jak jest, yy, jeżeli to jest zapakowane w zip albo rar, yy, czyli po prostu w WinRAR, w WinRarze to trzeba wypakować, to po prostu wklejacie do folderu z waszym programem, a jeżeli instalka, to po prostu za-, zainstalować. No i tutaj możecie też równie, równie dobrze z tego pobrać, to są też inne te, jeżeli robicie jakieś inne gry na przykład, tutaj macie yy, tą stronkę z wszystkimi pluginami. Tutaj oczywiście wszystkie stronki, jakie będą, to wam dam, więc to na razie nam nie będzie potrzebne, ponieważ ja ten plugin już mam. Yy, tutaj jest C G Textures, będzie C G Textures. Yy, będziemy stąd brali tekstury do naszego właśnie pokoju. I tak, właśnie jest jeszcze... Oj, Facebook <laughs> nie włączyłem. Yy, sorry. Yy, tutaj oczywiście jest Maya. I tutaj wiele osób mówi, że trzydzieści dni im nie wystarczy. Dlatego yy, odkryłem nową rzecz i co właśnie bardziej wam to polecam. Yy, to jest Maya, tylko nie dwa tysiące dwanaście, tylko dwa tysiące czternaście. I to jest licencja na trzy lata. Na trzy lata. No to byście mogli w sumie zrobić jakieś do-, dobre, porządne gry. Dlatego to jest nowy link, który wam daję do Mai. Chyba że ktoś woli tego starego. Yy, tutaj daję wam link, to jest Maya dwa tysiące czternaście. Yy, rejestrujecie się, ja już jestem tutaj, wybieracie wersję, możecie wybrać, jakie chcecie, ja mam dwa tysiące czternaście, yy, English tutaj wybieracie i ja mam yy, Windows sześćdziesiąt cztery bit i tu wam się Tak, no i tutaj instalujecie. Więc ja będę korzystał z tej Mai. Ona, już wam pokazuję, ona y, różni się tylko trochę wyglądem. To jest tylko na zielono podświetlone, y, co jest nowe po prostu. Więc to mało czym się chyba różni. Y, Alt, altem tak, y, też, też cały czas tak samo, całe, to samo sterowanie, więc nic się nie zmieniło, więc jak dla mnie spoko, na trzy lata licencja to zawsze coś. Okej, więc y, może zacznijmy od tego przejścia. Zróbmy teraz przejście. Y, robimy sobie tak, przejście tutaj robimy sobie y, czarne tło. I tutaj nie wiem, miałem na przykład sobie, sobie tą czcionkę co wcześniej, bierzemy sobie formatted text i wybiorę sobie tutaj, nie wiem, jakąś wielkość, na przykład y, dwadzieścia osiem. I pamiętajcie, żeby wybierać zawsze ten kolor, jeżeli chcecie biały, ten, y, nie ten, bo ten bardziej biały, tylko ten właśnie ten trochę mniej biały, ale ten przynajmniej nie będzie znikał. Dobra, tak na sztukę tylko zrobimy. I teraz robimy tak, zróbmy sobie y, wejść, przejście takie ładne to jest, fade in y, i sobie wejdźmy na przykład fade, y, background sobie weźmiemy. Ja zazwyczaj jak robię jakieś swoje gry, to zazwyczaj jak używam fade'a, to biorę jeden trzynaście, ciężko, dobra, jeden trzynaście. I fade out. Nie, bo to u Scotta to jest tak, że to się po prostu kończy i nagle znika i się pojawia pokój, więc to będzie tyle. I zróbcie, możecie sobie tutaj też sobie taki zegarek pokazany, tak jak jest we FNAFie na przykład. I wstawmy sobie tak, mm, nowa kondycja, y, timer, gdy czas wykaże liczbę sześć, czyli powiedzmy sześć sekund, no pięć dajmy, pięć sekund, no to następny, następny frame, następna klatka. I tutaj wzięliśmy już chyba, że nowa gra, a nie, dobra. Czyli jeśli, bo już wiele właśnie niektórzy mnie o to pytali już, jak to się robi. Jeżeli chcemy zrobić yy, yy, tak ładnie, żeby to się klikało, to możemy zrobić tak. Bierzemy tutaj myszka, yy, mouse i bierzemy user clicks yy, within a zone. Tutaj lewy przycisk i wybieracie sobie, bo jeżeli będziecie chcieli przy-, kliknąć na, weź, weźmiecie sobie, że jeżeli ktoś klika na obiekt, to wtedy na przykład klikniecie tutaj w to puste i wam nie trafi, więc to jest trochę głupie. Najlepiej sobie po prostu ustawić właśnie tak i powiedzmy, że gdy klikniecie w tym obszarze, to wtedy jest nowa gra. No ja, ja akurat tak robię, można też właśnie zrobić tak, że yy, myszka, gdy klikacie na obiekt właśnie, gdy klikacie na obiekt, no i tutaj wybieracie sobie chyba to jest to nowa gra, czy, czy to o, to nowa gra. Ale ja wolę zrobić tak i jeżeli klikniemy, to wtedy następna klatka i to wygląda mniej więcej tak. Na razie nie ma co wydziwiać, wybieram sobie to. O, i takie fajne, ładne przejście jest, to jest dwunasta A M. I tutaj po e, chyba pięciu ustawiliśmy tam, o, i przychodzi nam do następnej klatki. Więc jak na razie wszystko pomyślnie idzie. E, jeszcze, aha, e, niektórzy też mnie pytali, jak zrobić taką, taką, e, nie, dobra, wiecie, pokażę wam za pomocą tego, żeby było trochę szybciej. E, takie coś, na przykład, że na, najeżdżacie na nowa gra i wam pokazuje takie coś. No to właśnie robimy tak, że e, tutaj visible at start odznaczamy i wtedy chyba będzie niewido-, tak, niewidoczne. I zróbmy tak, że yy, mouse, E, tutaj pierwsze, czyli gdy myszka jest w wyznaczonej pozycji, czyli gdzieś tu, to zróbmy, że wtedy to się pojawia. I teraz właśnie to jakby odwrotnie można zrobić, że gdy myszka y, jest powiedzmy gdzieś, no nie wiem, tak dalej, żeby było. Powiedzmy, no przecież myszka nie wyjdzie raczej, więc powiedzmy, że tu gdzieś. Ok. I kontrol C, tak, kopiujemy i tutaj ustawiamy niżej. I jeszcze ustawiamy tutaj. Tak. To wtedy e, invisible. I jak to działa? Zaraz zobaczymy. Jest, jesteśmy tutaj. A, sorry. E, to trzeba powycinać. Ok, make invisible, ok. O, widzicie, teraz działa. Macie myszkę tu, a jak wychodzicie, to już nie ma tego. To można grę zbagować oczywiście, no ale tego chyba nie da się tak zrobić. Nie wiem. No dobra, może chyba, nie wiem, czy za, za ekran. Możecie też zrobić po prostu taki mały skrawek, że tutaj jeszcze. No ale to już nie będę się w takie szczegóły bawił. Okej. Teraz możemy w sumie już przejść do, do robienia pokoju. Yy, mamy pięćdziesiąt, ja sobie tutaj ustawię perspektywę, perspective, o jest. Ustawiamy sobie oczywiście tutaj. A to możemy sobie ustawić tak, będzie szybciej. tysiąc dwadzieścia cztery, jeżeli macie to samo co ja. siedem sześć osiem i jest tutaj. Yy, to chyba się będzie poruszało po ekranie. I robimy to co zwykle. Czyli yy, ja sobie tutaj zrobię tak. Najlepiej sobie zrobić takie oznaczenia, o czym wcześniej nie pomyślałem. Powiedzmy, że zrobimy sobie żółte yy, i powiedzmy, ja sobie ustawię, że to jest myszka, czyli na przykład zrobię sobie taką właśnie myszkę. Taką na szybko, żebym po prostu wiedział, że tu chodzi o to, że przewijamy myszką. Yy, ja sobie to tak pomaluję. Aha, jeszcze pamiętamy, co jest najważniejsze, bardzo ważne, żeby ustawić tak, bo inaczej nam będzie źle chodziła kamera. Ok, jest tu. Mm, to nie jest na środku ekranu, ale tu można zrobić... No i właśnie tutaj trzeba przesunąć, bo to nie jest równo, więc tak mniej więcej, tylko żeby było. Żeby było nam łatwiej. To damy trochę dalej w sumie, bo tu będzie jeszcze jedna przecież. Yy, no w sumie na razie to tyle, tylko właśnie jeszcze trzeba zrobić jeszcze jedną taką myszka. To będzie ta, która śledzi myszkę. Yy, i za nią właśnie będzie podążał ekran. Damy czerwony i damy właśnie myszkę. Też taką sobie narysujemy myszkę. Nie wiem, na przykład narysujemy myszkę. Wiem, jestem prografikiem i że tak o, niech będzie. Takie na szybkości tylko, nie będziemy się tu bawić. Możecie, pamiętajcie, ja zawsze, ja wszystko co robię tutaj to jest tak jakby, no tylko tak, żeby pokazać wam po prostu. A tak naprawdę to można to zrobić lepiej o wiele. Dobra, i teraz tak.
Yy, Always dajemy sobie, czyli zawsze. Yy, tutaj dajemy pozycję, pozycję przy myszce, czyli X mouse. I jeszcze dajemy sobie position Y mouse. I always, tak. Direction, uh, looking direction off. Patrzymy w, y, tak. Aha, i pamiętajmy, żeby czerw- na czerwonym ustawić odbijającą się piłkę. O, try movement. Dobra, niech będzie. Y, Im szybciej będziecie sobie brali, tym szybciej wam się będzie przewijało. Ja sobie ustawię sześćdziesiąt i dajemy sobie, że mm, tak, collisions overlapping, yy, tak. Um, dobra. <clears throat> Tak zrobimy. Bierzemy negate, czyli że negujemy. Yy, I gdy, gdy tak, to wtedy to movement stop, a tutaj odwrotnie movement start. I zobaczmy, jak to działa. No i działa oczywiście. Yy, teraz tak. Aha, i always jeszcze dajemy sobie właśnie tutaj scrollings, center windows y, position in frame i dajemy sobie właśnie, żeby od tego zawsze tak. Czy mi się wydaje, czy ja tu coś źle dałem? Nie, wszystko jest dobrze, wszystko jest dobrze. Okej, no to teraz może przejdźmy do robienia pokoju, ponieważ to jest e, nieodłączna część e, tutaj naszej e, gry. Więc sobie ustawmy, nie wiem, taki pokój chyba wystarczy. Tutaj macie kratki, więc najlepiej sobie ustawić, no mniej więcej jak ja. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. O, to tak sobie ustawię. Tak, po cztery. O, tak, żeby mniej więcej równo. Tak, teraz pięć. Okej. O, wcześniej nie było tych, tych podpowiedzi, możecie sobie ich używać. Um, Okej, i teraz sobie trzeba wziąć tutaj y, Create U Vs, Automatic, Automatic Mip Mapping, czy tam Mip Mapping, nie wiem w sumie zresztą. Yy, I możecie sobie tutaj wyłączyć to, wtedy będzie wam łatwiej. Bierzecie sobie front. Tak. I teraz render bierzecie. Okej, tutaj, tutaj jest czarno, ale sobie z tym damy radę. Więc powiedzmy, że nasz pokój będzie taki. Majatko sobie tu ustawimy właśnie jeszcze, gdy to się ustawiało option, options, e, render settings. I tutaj musimy znaleźć, tu jest Maya so Software. E, Damy sobie osiemset sześćdziesiąt na siedemset sześćdziesiąt osiem H tam było. Close. I teraz renderujemy. Oj, to jest, to jest duże bardzo. Ale dobrze, ale jest. I teraz sobie dajmy file, save image i dajemy sobie tutaj na pulpit, y, desktop, um, room na przykład sobie damy, .png. O, jest P N G. No to chyba nie trzeba tego pisać. Dobra. To sobie jeszcze zostawimy na razie w razie czego. Yy, I no i co, teraz wchodzimy w Gimpa. Yy, otwieramy sobie, yy, otwórz.
I sobie dajemy tutaj y, nasz pokój. Otwieramy go. Y, oj, tutaj się wzięło takie przezroczyste, dlatego y, jakby co tabem, tabem wyłączamy te dwie, jakby nam przeszkadzały. I teraz sobie tutaj zaznaczymy. Teraz możemy sobie na przykład zrobić tak, aż dotąd. Ten cień możemy usunąć, tutaj niepotrzebny on jest. I tutaj na górze też zobaczymy, czy jest cień. Klikamy na środek, po prostu tego zaznaczyliśmy i jest. I teraz właśnie zrobimy sobie tak, żeby tutaj jeszcze nie było tego czarnego, bo to wtedy by się mm, usunęło to całe. Dlatego teraz sobie zrobimy tak właśnie i zrobimy sobie z tym. kontrol C, kontrol V, tak jest po prostu szybciej, nie musimy klikać kopiuj wklej. Teraz tu tak, to odwracamy. Zaznacz-, bierzemy sobie tutaj to i tak, ok, i wtedy się przesuwa na samego dołka. No teraz klikamy, nie, bierzemy prawym na to i połącz w dół. No i mamy teraz y, każdy inny kolor. Chociaż w sumie, żeby było nam łatwiej, to może zróbmy sobie, że to jest białe. No właśnie. Y, bierzemy sobie po prostu tutaj progowanie, progowanie na zero. Wtedy jest za mało jednak, więc dwa. O, i jest biały. Chociaż w sumie tak strasznie razi w oczy, nie wiem czemu. Dajmy sobie po prostu jasny szary. Ok, i teraz mamy każdy kolor inny. Yy, oprócz tych dwóch, ale to jest bez różnicy. Teraz po prostu wchodzimy sobie właśnie tutaj. Yy, powiedzmy, że ja sobie wezmę najpierw floors, czyli podłoga najpierw sobie weźmiemy i powiedzmy, że yy, ja sobie wezmę te jak ma, tak jak jest we FNAFie, te czy te, nie wiem, którekolwiek, które sobie zażyczycie, zażyczycie, sorry. Yy, powiedzmy, że ja sobie te wezmę, bo one są duże. Yy, login to down. Aha, trzeba się zalogować, ale ja już jestem praktycznie zalogowany. Yy, I wybieracie sobie rozmiar. tysiąc sześćset, nie, taką małą wystarczy. Taka mała wystarczy. Yy, to ok, czyli mamy już podłogę. Czyli jeszcze potrzebujemy podłoga, czyli jeszcze potrzebujemy ścian i mm, no, sufitu. Walls, um, walls texture. Dajmy sobie texture, bo jak, doda-, jak dodajecie texture, to zawsze wychodzi, yy, wychodzą tekstury. Nie wiem, to może, nie wiem, które by z tych tu wziąć. Możecie sobie wybrać, które chcecie. Ja, ja lubię właśnie takie ceglane typowo. Chociaż możecie sobie wziąć na przykład takie, też jest fajne, bo to jest typowa ściana. Wezmę sobie to. I jeszcze będziemy potrzebowali yy, sufitu. Tylko nie wiem w sumie, jakby to napisać. Yy, jakby to napisać. Może roof, bo roof to, roof to dach, ale może będzie. Ja, w, ja wpis kiedyś pisałem roof i było. Tak, taką, miałem takie coś. O, właśnie takie coś. To jest taki typowy dach od góry. A, nie będę się wysilał. Wy tam możecie, jeżeli wiecie, jak jest yy, sufit po angielsku, to możecie sobie wpisać. Ja wpisałem po prostu dach i, i to, co chcę, to jest.
Ok, no to tekstury już mamy. To teraz przenosimy y, je właśnie, gdzie one są. Ok, jesteśmy z powrotem. Teraz możemy sobie nasze tekstury mm, wziąć. Chociaż w sumie dobra, najpierw zróbmy sobie mm, tutaj y, to. Teraz weźmy, weźmy sobie otwórz. Chociaż w sumie nie, da się tutaj chyba wziąć y, otw-, o, otwórz jako warstwy. I teraz weźmiemy sobie, nie wiem, dach, ścianę. Nie wiem, dach weźmy sobie najpierw na przykład. Ok, mamy. Teraz bierzemy sobie tab. Najpierw sobie zmniejszmy to w ogóle, czyli tym się zmniejsza. Najlepiej trzymać shift, wtedy... Co jest? A, control, sorry, control na, na, najlepiej trzymać, wtedy nie będzie nam się tracił yy, wygląd i będzie, po prostu równo się będzie zmniejszał obraz. Yy, teraz tak. To bierzemy oczywiście za to. I tu pamiętamy, zaznaczamy sobie tak. piętnaście wystarczy? Okej, tutaj niezbyt dużo. Nie, nie, jest dobrze. Czyli teraz weźmiemy sobie naszą teksturę i zróbmy sobie powiedzmy tak. I powiedzmy, że teraz, a teraz to, co chyba każdy, każdy pamięta, czyli perspektywa. Pamiętajmy, że to nie musi być idealnie, może być na oko. Zależy, jak bardzo się staracie o swoją grę. Powiedzmy, że tak będzie. No, <laughs> niech będzie tak na sztukę tylko. Okej, no to jak mamy, to teraz sobie klikamy właśnie mniej więcej tak, żeby nie zajmowało tyle miejsca. Tak, i to możemy usunąć i mamy już dach. Aha, tylko że ustawiamy pod to. Okej, to teraz może jednak sobie weźmy tą podłogę. Okej, jesteśmy z powrotem, mamy już podłogę. Więc teraz sobie usuwamy stąd. Właśnie tutaj to szare, jasne, czy patrzymy, czy coś... Dobra, wszystko się usunęło. Czyli teraz pokazujemy znowu podłogę, dajemy sobie za to. Trzeba jednak trochę rozciągnąć. Można też sobie po prostu uciąć kawałek tekstury i dodać nową, nowy kawałek. Bo to, te tekstury są tak stworzone, żeby po prostu się dopasowywały. Ta akurat chyba nie za bardzo, bo tutaj jest, kończy się tak i zaczyna się tak znowu. Ale większość e, się dopasowuje. Teraz robimy tak. Patrzymy mniej więcej, żeby tutaj e, te krawędzi się stykały ze sobą. Tak. I patrzymy na przykład tutaj, żeby była mniej więcej od tego żółtego do tego tutaj, żeby było mniej więcej równo. No i teraz bierzemy przekształć. No i akurat podłoga wyszła nawet spoko. E, Teraz też sobie tutaj ucinamy, żeby było, żeby po prostu nie było tak, że to zajmuje pół obrazka, czy tam, znaczy to jest poza obrazem, ale, ale dużo zajmuje. No a teraz po prostu jest mniej. I bierzemy sobie za to. Ok, czyli mamy już podłogę i dach. Teraz ściany. Yy, czyli to ściany to... Ok, a nie, dobra, zapomniałem, że można przejść stąd. Yy, otwórz jako warstwy. Bierzemy sobie to. To jest nawet duże, więc... <laughs> Okej, myślałem, że jest duże. I zanim może to zrobimy, to może sobie go przyciemnimy. Nie, w sumie, tam, tam nie przyciemnialiśmy, tutaj też nie. Yy, ustawiamy sobie tak, na przykład najpierw tą ścianę. Tutaj akurat yy, dobrze było, jakbyście usunęli też tutaj, żebyście wiedzieli, gdzie wyciąć, ale ze względu na to, że ja to robię tak na szybko, to, to po prostu i ściana będzie też za dachem. Nie, będzie przed dachem. To jest w sumie logiczne. Yy, I teraz ustawiamy sobie tak. Um, trochę trzeba powiększyć. I mniej więcej, no nie wiem, tyle. No tego akurat na tym za bardzo nie widać. Okej. Tutaj sobie do, właśnie do rogu tak weźmy. Tak, żeby to było mniej więcej właśnie tak. O tak na przykład. Okej, no i właśnie teraz sobie... Oj, tutaj coś nie, wy... coś nie pykło mi tutaj. Trzeba po prostu uciąć to zdjęcie. Znaczy tą ścianę. Dobra. Jest. Wow, what? Dobra. I od razu sobie... No wiem, trochę tutaj jest nierówno, nie powinno tak być, ale pamiętajcie, że... I tutaj, tutaj właśnie powinno się dobrze właśnie wyciąć, idealnie tak powinno być, ponieważ y, tutaj będzie to też z drugiej strony ta ściana, więc żeby nie było nierówno. Tutaj akurat mogę się poświęcić przez chwilę. I tak mniej więcej, dobra, niech będzie. Chociaż w sumie dam sobie no tutaj. Dobra, i teraz sobie skopiujmy, bo to jest tu, ok, dobra, to i teraz to sobie kopiujemy i odwracamy. No i teraz trzeba sobie ustawić właśnie, żeby to było tak, dobra, to najpierw sobie usuńmy tak, yy, znaczy najpierw tak, o. I teraz sobie dopasowujemy znowu. To musi być za ścianą chyba. Powinno być za, w każdym razie. Jest, no, troszkę tutaj.
Dobra, wiecie co? Nie będę się tutaj pierdzielił zbytnio z tym. Teraz dajmy sobie znowu otwórz jako warstwy, bo tutaj trzeba dwa razy, bo tutaj jest przecież już prze-, przekręcone. Dlatego tak, to już w sumie możemy usunąć. I teraz dajmy sobie tak. Ja nie będę tutaj dawał, dodat-, bo tu można dodatkowe tekstury dać, żeby się wyrównało, ale ja tu po prostu, e, rozciągnę. Nie będę się tutaj bawił. <clears throat> I to dajemy zaś, to powinno być za ścianami w sumie. No i jest. Wiecie co, żeby to nie przeszkadzało mi trochę, wezmę przezroczysta i damy ją na sam... O, wtedy klikamy tu, wtedy nic nie znika. Okej, i wiecie co, w sumie to... To sobie wszystko mogę połączyć sobie raczej. Połącz w dół. O, i teraz tak. I chociaż w sumie nie. Chociaż w sumie nie. Teraz sobie tutaj właśnie przyciemnimy. Użyjemy do tego tutaj. Bierzemy rozmiar większy. Chociaż w sumie nie. Trzeba tutaj, oprócz tego, że weźmiemy to, trzeba jeszcze zaznaczyć. I zaznaczamy sobie na sto procent. Możemy też wziąć taki duży. Dobra. Teraz tu. Okej. I teraz tutaj. I tak. Teraz jeszcze powinno się chyba tak idealnie tutaj przyciemnić. Wiecie, tutaj. Także, żeby to było równo, że nie, że tu jest ciemno, a tu jest nagle jasno. Teraz dajmy sobie podłogę. Wiem, że to nie jest idealne, ale już wam to mówiłem chyba miliard razy. Okej, i jeszcze tylko dach. Dach powinno się tak zaznaczyć też. Dobra, nie, nie jest tak, jak powinno być, ale niech będzie. I tutaj damy sobie jeszcze na samej górze. Damy sobie takie, takie drzwi. To będą drzwi nasze. Zrobimy mniej więcej tak, jak było właśnie w poprzedniej próbie stworzenia gry, zanim, w, zanim, musiałem, zanim byłem zmuszony usunąć filmy. Dobra, czyli tak będzie wyglądał mniej więcej nasz pokój. E, możemy sobie go zapisać jako pokój właśnie. I teraz weźmiemy sobie w międzyczasie, jak to się zapisuje. Tak, właśnie aktywny obiekt. I tutaj właśnie teraz trzeba sobie wziąć y, pulpit. Gdzie jest pulpit? Tu jest pulpit. I teraz y, trzeba dać właśnie room. Tutaj też oczywiście dajemy na środek wszystko.
Trochę za, no, za mało nam to wyszło. siedemset sześćdziesiąt osiem. Ok, i tutaj damy order y, to back na sam dół. No i teraz zobaczmy, jak to wygląda. Trochę wolno jednak, dlatego sobie trochę przyspieszymy. Dajmy sobie na sto na przykład. sto. Aha, jeszcze tutaj trzeba ustawić y, w perspective. Tej panorama, horizon, vertical. Nie pamiętam, jak to było. A nie, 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 to jest taka dziwna perspektywa. Y, I tutaj left bottom sto, sto i tutaj dwa. Znaczy ja tak miałem przynajmniej. I teraz to wygląda. O, widzicie, to jest takie zaokrąglone bardzo i właśnie o to chodzi. Właśnie o to chodzi. A to w sumie można dać jeszcze bardziej takie sto pięćdziesiąt powiedzmy. O, no i jak widzicie, tylko tutaj się niestety laguje trochę grafika, jak się tak robi. No ale to jest niestety wada. Tutaj tu można sobie z tym jakoś poradzić, ale niestety ja nie znam na to sposobu. I always dajemy sobie tutaj, a damy sobie nowe, żeby tutaj y, visible, make object invisible, tutaj też, ym, tak. No i proszę bardzo, nasz pokój właśnie już jest spoko. Teraz jeszcze dorobimy sobie y, tu, ale to nie, nie teraz, y, już nie w tym odcinku. Ten odcinek już, ten odcinek już jest prawdopodobnie długi. Dlatego stół i animację kamery zrobimy sobie w następnym odcinku. O, to mi się coś właśnie zlagowało. Uważajcie właśnie, pamiętajcie, pamiętajcie, żeby zaznaczać. Wtedy ten cień wychodzi wam tutaj właśnie na górę. Pamiętajcie, żeby zaznaczyć. I gra wychodzi właśnie yy, tak. Mam nadzieję, że to widzi, chyba widzicie, bo Action mi nie laguje tak yy, gier, które odtwarzam. Yy, tutaj właśnie wam się tak laguje, ale jak, jak na razie pokój wygląda całkiem spoko. Alt F cztery się wyłącza. Yy, więc tak. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. To jest na razie na tyle na ten odcinek. Jeżeli chcecie więcej, pamiętajcie, żeby dawać łapki w górę. Myślę, że tak tysiąc, tysiąc pięćset łap, tysiąc dwieście łapek to zacznę już szykować kolejny odcinek, właśnie stworzenia kamery i stołu. Ym, no więc dzięki za obejrzenie tego filmiku, mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, pamiętajcie, łapki w górę, to kolejny odcinek. Yy, więc jeszcze raz, dzięki za obejrzenie tego odcinka, cześć i na razie!